Co się wydarzy w trzysta osiemnastym odcinku tureckiego serialu Wichrowe Wzgórze? Gozde nie czeka na rozwód i od razu próbuje zająć Halila swoją osobą. On zaś robi wszystko, by dotrzeć z Zeynep do prawdy. Czy odkryją dowody na to, że Tulej wrobiono? Emisja trzysta osiemnastego odcinka Wichrowego Wzgórza w poniedziałek, piętnastego grudnia trzysta osiemnaście. Odcinek serialu Wichrowe Wzgórze, co się wydarzy? Emisja trzysta osiemnastego odcinka serialu w poniedziałek, piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzina czternastej na T V P jeden. Zeynep i Halil nadal udają, że się rozwodzą, ale współpracują. Zeynep ukrywa się w bagażniku auta Halila, żeby realizować ich plan, ale do auta wprasza się Gozde i Halil musi ją podwieźć do miasta. Selma czuje się coraz gorzej, jest słaba i mdleje. Rodzina bardzo się o nią martwi i namawia na wizytę u lekarza. W końcu Zeynep i Halil docierają do chaty, w której Cengiz się ukrywał. Liczą, że znajdą tam dowody na to, że wrobił Tulej. Widzowie telewizji polskiej od szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mogą na jedynce oglądać turecki serial pod tytułem Wichrowe Wzgórze, turecki, Rüzgarlı Tepe. Nowe odcinki są emitowane od poniedziałku do piątku o godzina czternastej, a powtórki można oglądać na T V P V O D. Choć polscy widzowie oglądają obecnie pierwszy sezon, w Turcji rozpoczęła się już emisja kolejnych odcinków. Telenowela zajęła miejsce antenowe serialu Złoty Chłopak, na którego trzeci sezon polscy widzowie będą musieli długo poczekać.